Kotkowi?
Weź coś, cześć, pokaż wszystkie.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
On ma urodziny. No mu życzę.
Ze swoim
Jeszcze lat, jeszcze lat, niech żyje, żyje nam.
Chodź.
Niech żyje nam. A kto? Nasz kot Garfield.
mały kotek.
A!
Co zrobił?
Chodź.
Wsadziłaś mi go do buzi.
Będziesz otwierał prezenty.
Ja chcę sobie
Jego pyszczek do buzi,
Ty będziesz otwierał
Aha.
tak.
prezenty. Ty, ty będziesz otwierał prezenty.
Pokaż.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Świnki, dziękuję.
On będzie otwierał prezenty. Da.
Chodź, Kinko, pójdziemy bardziej.
To jego prezent.
I patrzcie. Tata, co to jest?
Chodź, Garfisiuń.
Chodź, mama.
No idę. Co to jest?
I moje, i twoje ulubione.
Nerfidziak, co ty dostałeś?
Zobacz, ulubione.
Karnilowe.
Jeju, jeju, karnilowe
I
Kolejna
i
na,
Garfieldowa.
Garfieldlowe.
I więcej Garfielda.
na odroczku kot.
I torba, ła- on chciał złapać ten.
I do
To,
Do
torby.
no to pobaw się, to twoja torba, to też może być twój prezent.
pyszczka brał to. O, zobacz.
Chyba najlepszy.
O, fajny Garfield. Gdzie to ciągnie? Chcesz schować z powrotem rzeczy do torebki?
No chyba.
I zobaczymy, jakie smaczki tu kotek do...
On chce wejść do niej.
Tak.
O, wow.
Popatrz, wszystko otworzone, nawet to idealnie, żeby spojrzeć.
Zobacz.
Garfield Meal.
Dobrze, zobaczmy. To jest turkej, czyli tuńczyk, tak?
Chyba tak.
Tak, to jest jakaś ryba.
To chyba jadł. To.
Tak, to ja.
I te.
Pokaż, pokaż.
No.
Turkej to nie jest tuńczyk.
A.
To jego
Indyk.
A.
ukochane z malinką.
I dak.
Tak.
Bo on chyba jadł to, to i to, jadł
Tak,
Tak, i to jest jego
kiedyś.
te dwa tylko.
ukochane, a to też bardzo lubi,
A ty, a
Tego nie ja.
ale to jest jego
ty
Ani tego.
najukochańsze.
dwóch nie jadł.
Ale co, tych jest więcej?
No.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Co?
Ej, a tej malinki tylko jedną mu, a nie, dwie mu tylko malinki.
A nie, to jest co innego. A, i to też jest co innego, okej.
O.
Dobra, bo są po prostu y, dw- y, tak,
Ten sam kolor. Nie myślałam, że
Bo by było smutno.
nie ten sam, pokaż.
podobny bardzo, no.
Mm.
Podobny po prostu, to nie jest ten sam.
Czyli co to jest?
Puszeczki Garfieldowe.
Y, ka- tak.
Się różnią. A, to jest kaczka, a to jest bażant.
Mm.
To tego nie jadł ani tego.
No, no. Myślę, że to może mu najbardziej smakować, bo on bardzo lubi kaczki. Patrz.
Ale to jest z poziomkami chyba, czy z maliny?
To jest malina, to jest raspberry.
A, malina. A to to jadł, tak?
No i to mu tak smakowało, ta malina.
A, to mi się wydało, że on ten kolor jadł.
I to, to tego nie jadł.
Nie.
Czyli te dwa jadł, a tych, czyli kaczki i turkę nie jadł.
To, to się pomyliło. A to jest z czym?
Nie wiem, czy to ja to dobrze czytam, ale turkę.
Waleria, z walerianą.
No i to jest wszystko.
Takie uspokajające.
To już jest wszystko, co został Garfieldek.
Między...
Więc bajo jajo w tym odcinku, bo to już
I jeszcze tą torebeczkę.
Jeszcze buziak.
są wszystkie prezenty Garfieldka i pa.
I teraz pa. Patrzcie.
Wcale nie wszystko.
Patrzcie, jak się patrzy na mamę, bo ona to sunęła.
Misiu, hello, co tu mamy?
Odwróć się.
Zobacz, zobacz.
Zobacz, co tu będzie dla panka?
To no dla ciebie.
Garfieldzianka.
No dla ciebie, no dla ciebie.
Dla ciebie, misiaku, pysiaku.
Tylko dla Garfielda.
Co to będzie?
Zobacz, to będzie to, to będzie drapak.
Zobaczymy. Co to jest?
Pan już nam to otworzył, bo patrzyłyśmy w sklepie, bo czy to ma
A.
Co to jest, Garfieldek?
dobre
Zobacz.
patyk. Zobacz, jaki fajny.
I to będziesz miał oczywiście nie w tym pokoju, tylko w drugim, dlatego tam zaraz pewnie pójdziemy.
I zobacz, o taka nóżka, widzisz? I taka nóżka. Ta jest niższa.
Zobacz, można w to zrobić tak.
Znaczy taka. I taka.
Tak można zrobić, zobacz.
O.
I co tam jeszcze jest, kochany, myślisz?
Jakieś nogi ci kupiłyśmy, Garfield?
Jakieś nóżki? Machasz jak się on oblizuje, pan patrzy.
O,
O, patrz, jaka duża podłoga!
Oj, musicie przesunąć pana Garfielda.
Patrz, Garfieldku, co to jest za podłoga? Patrz, o kolejna i to taka bardzo podobna.
o idziesz.
No patrz, jaki, coś taki pasek do drapania. O, i zobacz też, jakie tu super. Pokaż każdy mama.
Mm, Zobacz, z takimi no, z frędzelkami.
To są dwa. Z zabaweczką. I te wszystkie części już?
Lubisz frędzelki?
Czy jeszcze coś tam jest?
Chyba wszystko.
No gdzie drugie Garfield?
Może jeszcze jakieś śrubki?
A.
Czy jest jeszcze chałupa?
No tak, jeszcze chałupa jest. A co to to jest?
Mm.
Nie wiem, w instrukcji zobaczymy. Patrz, jak się położył. Okej, zabierzesz to trochę bardziej w dół i ja...
O nie, Patrz, jakie malutkie.
O, i to jest takie patyczki. A to nie wiem dlaczego. O, do czego to się na coś nakłada?
Patrz, to, to chyba chałupa.
Patrz.
Ten...
A patrz, tu jest taka dziurka. Zobaczymy co to, ale wygląda, patrz, ma fajnie, jak
Będziesz w tym spał.
Mhm.
czapka jakaś dla
No.
O, będziesz w tym spał.
wielkiego głowy. I to wszystko już?
Mhm. Tak.
Mamy śrubeczek?
No są tu.
A tu wyjęłaś. To ja to pokażę.
Patrz, Gerfiś.
I złote śruby. Takie nie, przez, przez tą dziurę chcę wyjść.
I Gerfiś.
On sam w to wszedł, czy wy mu to zrobiliście?
Ja mu położę, no, ja mu...
W tą dziurę sam.
Misiu, misiu, bo się udusisz.
No patrz.
No, potem będzie zrobiony hamak, który on już ogląda, potem będzie
I była fajny, ma
Tak?
hamak zrobiony.
kolor taki.
No.
Ale teraz widzę, że Garfield, patrz, to jest taki szary, taki chłodny.
No, no.
A patrzcie, jaki Garfield ma mega ciepły.
No Garfield taki beżowy.
No.
Ale ten szary, który ma to strasznie ciepły w porównaniu do tego
No.
No.
To ty,
szarego.
To co, Garfield składamy, czy tak się będziesz
Gerfisiu, i twój nowy hamak.
Poru...
bawił?
W ogóle przy tym to Garfield, ale w telefonie jakiś ciemniejszy on jest,
Składamy.
Misia
widzisz?
No, ale to nie przeszkadza.
stawiamy, tak, Garfinia?
Tak, ale z jakieś te plecki ma dużo ciemniejsze, ale
Fajny, tak?
No, to słodziak.
ma dużo ciemniejsze, ale przy tym jeszcze, wtedy jeszcze bardziej widać, że to on ma taki bardziej beże niż szare.
No. No dobra, Kamilka. Potem zobaczycie, jak będę miał złożony ten hamak.
Garfield jest bardzo, myślę, szczęśliwy. Już się bawisz, mu się podoba,
No.
Mhm.
niezłożony nawet.
No to nie składamy.
Fieniek swoim
I mi się tutaj strasznie bawi, więc spadać trochę, może zaraz znów się zacznie. O, patrz.
Lewin. No.
Jakim tym żółtym?
Jeszcze bardziej się bawił, ale się tak turlał w tym.
Jest bardzo zainteresowany nowością.
Trochę się, teraz już lżej dużo, ale dalej się.
Truma.
Bo też przed sekundą się mocno bawił, no i chyba chociaż mi 30 sekund odpocząć. Ale to jest bardzo wysokie jest piętro, więc będzie mu ciężko wchodzić, ale tu ma takie schodki, to może jakoś sobie tak tu położy na przykład przednie łapki, potem tu i jakoś wskoczy, nie?
Mm. Mm.
Mm.
Na przykład przez tą dziurę.
Mm.
Jakoś ci się uda, Garfield.
Podaj mi tą śrubkę. A nie, już ją wzięłam przecież.
Którą?
Nie, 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 nie. Dobrze.
Patrzcie, ja tutaj Garfielda podsadziłam, on tym się zaczął bawić, więc go podsadziłam. I patrzcie, od razu gdzie wskoczył.
Zobacz, jak tu wystaje. W sumie to fajne, bo wygodniej, nie?
Mm.
Opiera się o materiał.
Dupka.
Zobacz, Kamilka, a już dupka mi wystaje. Moja dupka wystaje.
Ale tu... A teraz będzie przy ścianie później, więc aż tak nie będzie.
O. O, teraz tu wystaje.
No, teraz widać samą taką, taką, taką ciężkością.
No i jak się... Co to jest? Co to jest?
Szyja!
Dzień dobry panu. Jak się panu podoba? Jak się panu podoba?
I drapak na chwilę tak w złą stronę obrócę, ale żeby pokazać. Ładnie.
Zadowolony pan?
Moim, dla, moim zdaniem drapak jest bardzo fajny. A Garfielda?
Mhm. Tak. Moim też. Stabilny.
Bo ja tak to trzymałam. No stabilny.
Stabilny. No.
Dobry drapak. A to z netto.
No.
Z netto i to taki tani w miarę.
No.
No bo wiadomo, że to no 105 nuty to może nie jest jakoś strasznie mało, no ale za drapak to mało.
No.
Bo takie drapaki tego typu wielkości z 400 zł czy na...
No nie, nie puść go.
Garfieldek. Czekaj. Daj go troszeczkę bliżej jeszcze. O.
Sto lat, sto lat, nie dotknij, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Garfield.
Garfield!
Pomysł?
Pięknie zdmuchnąłeś, Garfieldu, brawo!
Uuu, Garfield.
Brawo, brawo, brawo!
Moje urodzinki były bardzo fajne, bardzo szalałem i mam już roczek, jestem już bardzo duży i chciałem jeszcze wam powiedzieć, że jestem naprawdę już duży.
Podniesiesz te świeczki? Zobaczymy, czy będzie
Kochamy cię, Karolina.
mały.
Dobra.
Kochamy cię, chłoptasiu.
No mały jest, ale jak na to, jaki byłem rok temu, to bardzo duży.
Mały.
Jak na to. I ja wam nawet wam, poczekaj, pomachaj moją łapką, żebym się ładnie pożegnał, jak, jak dżentelmen. No, pajo jak.
Fast as lightning. In fact, it's a little bit frightening.